Witam, moi drodzy, bardzo serdecznie. Wróżka Fortuna kłania się. Dzisiaj, moi drodzy, karty Lenormand oczywiście. Na co zwrócić uwagę powinnaś, powinieneś w tych najbliższych dniach. Zaraz zobaczymy, co karty nam podpowiedzą. Na co powinnaś, powinieneś zwrócić uwagę? Powtarzam pytanie do karty. Zwróć uwagę na osoby fałszywe przede wszystkim i jakieś nieszczere wiadomości, które przychodzą albo przyjdą do Twojego domu, bo ktoś może knuć jakąś intrygę, podstęp i moi drodzy, też tutaj są jakieś sprawy związane z podróżami, z ruchem, z komunikacją. Jest coś nieszczerego koło komunikacji, koło podróży, rozmów w Waszym domu. Także przede wszystkim należy się zdecydować i mieć jakieś stałe stanowisko co do planów podróży, co do planów Waszego miejsca zamieszkania, domu. Bo tutaj są, moi drodzy, nieszczerości. Trzeba coś wyjaśnić. Tutaj potrzebna tylko jest rozmowa, tak? Oczywiście na to trzeba zwrócić uwagę, żeby to wyjaśnić już teraz, bo tutaj się pokazuje jedyneczka i jeździec mówi, że już teraz wyjaśniaj kwestię podróży, kwestię Twojego domu, kwestię jakiejś wizyty. Masz możliwości i działaj, tak? Na co zwrócić uwagę w tej chwili, moi drodzy? Aby się wyciszyć. Lilie mówią o spokoju, o takiej pomocy. Możliwe, że masz już doświadczenie, wiesz, jak działasz, w zasadzie jak działa Twoja psychika, Twój organizm. Zrób coś dla siebie, tak? Wycisz się, uspokój, daj sobie czas, masz w tym doświadczenie. Tutaj, kochani, też pokazany jest list, dokument, ważna informacja, która przyjdzie do Was, a mianowicie od kogoś z przeszłości. Możliwe, że tej wiadomości się jeszcze nie spodziewasz, ale to jest, moi kochani, ktoś z przeszłości, kto da znać o sobie i oczywiście tutaj to może być kobieta albo kobiety. Będzie miała jakąś sprawę i na to trzeba zwrócić uwagę, tu trzeba będzie porozmawiać, bo to jest sprawa z przeszłości. Możliwe, że ten ktoś będzie chciał coś wyjaśnić, naprawić. To mogą być kobiety albo kobieta.
Też tutaj pokazała się karta mężczyzny, osoby męskiej. Także co do podróży, to powtarzam, jest sprawa z mężczyzną do wyjaśnienia, a tutaj jest wiadomość od kobiety, spotkanie z kobietą, rozmowa, może przez telefon, niekoniecznie twarzą w twarz i tutaj też właśnie trzeba wyjaśnienia. Możliwe, że tajemnica się wyjaśni. Mogą być jakieś, moi drodzy, rozliczenia. Tutaj możecie mieć, moi kochani, troszeczkę niejasności, niezdecydowania w tej sprawie. No właśnie, o czym mówię i tutaj wyprzedziłam tą kartę swoimi słowami i myślami jednocześnie. Czas na wybór, na decyzję w sprawach być może ważnych dla Was podróży, w sprawach pewnego rozwiązania, jaki kierunek macie obrać w tej chwili. Także tutaj na to zwracajcie uwagę, aby nie działać niezdecydowanie i niejasno, tylko musicie obrać kierunek dokładny, to co chcecie robić, to co chcecie działać, w jakim kierunku chcecie iść, czy podróżować, określić śmiało termin, z kim, gdzie i tak dalej. No oczywiście koło Was, kochani, tutaj jest duża komunikacja, ale też troszeczkę niepokoju. Zwrócić uwagę na to, aby, moi drodzy, wyciszyć się trochę. Tak jak już wcześniej powiedziałam. No i oczywiście, moi drodzy, tu mogą być naprawdę duże plotki. Zwróćcie uwagę na to, że ktoś w Waszym otoczeniu jest, kto może manipulować, zazdrościć, knuć jakieś podstępne rzeczy. I moi kochani, to jest wszystko związane z Waszym środowiskiem takim najbliższych przyjaciół, przysłowiowo przyjaciół, znajomych, bądź też jakiejś tam rodziny. Tutaj, moi kochani, jest pokazana rozrywka, też wyjście jakieś gdzieś na imprezę, jakieś spotkania towarzyskie i tak dalej. Oczywiście tutaj macie dużo rozmów, ale też i zazdrości przy tym wszystkim i zwróćcie uwagę, moi drodzy, na wasze wybory, co dotyczące są, co dotyczą znajomości, tak? Bo oczywiście może niezbyt dobrze dobieracie przyjaciół w tej chwili, czy znajomych.
Na to trzeba zwrócić uwagę, bo to jest kwestia bardzo, bardzo ważna. Także moi kochani, tutaj naprawdę zwróćcie uwagę na Wasze wybory, bo to się pokazało parę razy w tych kartach. Także dużo spraw z przeszłości, dużo osób z przeszłości, kobiet bądź mężczyzna również tutaj się pokazuje, męska relacja. Także zwróćcie uwagę na nieszczerości w Waszych relacjach, jakieś zazdrosne sprawy. Wybierajcie rozsądnie, moi drodzy, tutaj znajomości. Na to zwróćcie uwagę. Ja Wam dziękuję za uwagę i pozdrawiam, choć trudne czytanie, powiem szczerze, to bardzo przydatne. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia.